Panie Marszałku, Pani Premier, Szanowni Panie Posłanki i Panowie Posłowie. Nasza propozycja, którą złożyliśmy już w grudniu, dotycząca zakończenia tego sporu, który dzieli Polaków na dwa obozy: zwolenników Trybunału Konstytucyjnego i przeciwników Trybunału Konstytucyjnego. My, Polacy, jesteśmy jednym narodem. Przestańmy się dzielić. Niech Wysoka Izba będzie poważną izbą i zakończmy ten spór w Polsce. Wczoraj mieliśmy haniebny spektakl w Brukseli, gdzie Polska została ośmieszona, bo polskojęzyczni eurodeputowani głosowali przeciwko Polsce. Wpisali się na stałe na listę hańby. To była uchwała godząca w rację stanu Polski. My musimy to tutaj, w Wysokiej Izbie, zakończyć. Apeluję do pań i panów posłów. Zakończmy w końcu ten spór. W tej Izbie wywlekamy tę sprawę ku uciesze wszystkich wrogów państwa polskiego. Wy tego nie widzicie? Dzisiejszy wybór, jeśli oczywiście dojdzie do skutku, nie przybliża nas nawet o milimetr do zakończenia tego konfliktu. Nie przybliża nas. To wy zaczęliście w czerwcu zeszłego roku, więc powinniście teraz słuchać. Apeluję też do Prawa i Sprawiedliwości. Poparliście w pierwszym czytaniu nasz projekt zmiany konstytucji. Zacznijmy pracę w drugim czytaniu. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. My sami już mamy kilka dodatkowych propozycji do tego projektu, tak aby zabezpieczyć ten wybór, aby w sytuacji, kiedy Wysoka Izba nie dokona wyboru większością 2/3, to Krajowa Rada Sądownictwa, tak jak ma miejsce to w przypadku sądownictwa powszechnego, dokonywała tego wyboru. Chcemy wyjść naprzeciw temu konfliktowi, który jest. Jako jedyne ugrupowanie w polskim parlamencie przedstawiliśmy poważną propozycję zakończenia tego konfliktu. I to ważne, żeby to zabrzmiało. Nikt z państwa nie przedstawił żadnej poważnej propozycji, bo te, które się pojawiły, są niepoważne. Panie Petru, państwa propozycja jest niekonstytucyjna. Proszę sobie zajrzeć do konstytucji. Jeszcze raz apeluję do liderów wszystkich ugrupowań politycznych. Zakończmy ten spór wokół Trybunału, bo nasi wrogowie, czy to ze wschodu, czy z zachodu, zacierają ręce. I jeszcze raz, bardzo mi jest wstyd z powodu zachowania wczorajszego eurodeputowanych, którzy reprezentują państwo polskie, a głosują w uchwale, która godzi w polską rację stanu. Wpisali się na stałe na listę hańby. Jest mi po prostu wstyd jako Polakowi, że takich eurodeputowanych mamy. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Tylko przypominam panu posłowi i Wysokiej Izbie, że projekt.